Tym razem jedziemy na Kretę, na Bali. Teraz wylatujemy. 4:00 rano dojechaliśmy na lotnisko w Heraklionie. Czekamy na walizki. Tam jest nasz hotel, a tutaj jest plaża. Taka miejscowa, mała plażyczka. Taka knajpka niedaleko naszego hotelu. Pierwsze piwko z widokiem na taką zatoczkę małą. Tutaj plaża. I ludzie już pływają. No w końcu dostaliśmy pokój. Tak wygląda pokój. Wyjście na taras. Dwa baseniki, tam jeden, tu drugi. Łóżko nasze. Tutaj łóżko Mai. Prysznic. Prysznic. Umywalka tutaj w takim przedpokoju. Umywalka, szafa, ubikacja, a w szafie suszarka jest. Idziemy teraz do restauracji coś zjeść. Restauracja Mambo.
Z fajnym widokiem. Plaża Talea Beach na Bali. Cały czas plaża Talea. Maja sałatka Cezar. Wino miejscowe z widokiem na zatokę. Dojechaliśmy na plażę z kozami. Jedzie się taką serpentyną w górach. Już z powrotem jak będziemy jechać, to dam Karolinie kamerę, niech nagra. A będziemy schodzili zaraz. Zaraz będziemy schodzili na tamtą plażę. Na dół. O, tam plaża jest na dole. Zejście na plażę. Tam musimy zejść jakoś.
Czekaj, sobie ten telefon dam. Kładę.
<laughs> To nie będzie takie proste.
Czekasz? Znowu telefon. Stój.
Aż tam trzeba zejść, gdzie tam ci ludzie na dole aż są. Musimy dojść tam. Idziemy. Cały czas prosto tą drogą do końca. Tam gdzie Maja. Jesteśmy na plaży. Ludzie sobie zdjęcia robią u góry. Trochę ludzi jest.
Jeden szlak prowadzi tutaj do góry na parking, a drugi tutaj, gdzie jestem, tymi łańcuchami, aż tam do góry, tam też są łańcuchy. Taki kościółek, jak się wyjeżdża z tej plaży, a widok tutaj no jest wysoko. No i ta droga, parking, plaża i taka kręta droga stroma. Właśnie dojechaliśmy do Chanii, do portu. Stoimy na parkingu przy samym porcie i zaraz będziemy zwiedzać Chanię.
To jest jakaś 4,7, jak chcemy iść.
Dzisiaj jedziemy na Balos, ale takim nie wiem, jak przeżyjemy podróż, bo jest z 200, z 300 km w obie strony, a samochód nie jest za specjalny. <laughs> Zobaczymy, ale musimy wziąć terenowe auto, bo tam, żeby dojechać, to są dwie drogi, albo terenowym samochodem, albo statkiem. Check engine świeci, ale mówi pan, że wszystko ok. <laughs> Musimy dzisiaj nim zrobić 300 km. Dojeżdżamy do miejscowości Kisamos. Zaraz będziemy wjeżdżać na drogę szutrową. Droga nie jest zła. Niektórzy jadą osobówkami. Zaraz tam przed nami są jakieś dwie pandy jadą w gazie.
To my ich bierzemy.
Jadymy. Zaparkowaliśmy auto i idziemy na plażę. Nie wiem, jak daleko, ale tak się mniej więcej w takich warunkach idzie. Taki widok z góry na Balos.
Schodami na plażę. A, już doszliśmy na Balos. Piaseczek jak mąka. I kozy. Szuka jedzenia. W takich okolicznościach przyrody.
Nie ta.
Droga powrotna. Trochę męcząca. Przystanek na wodę i na podziwianie widoków. Promy już dopłynęły. Także najlepiej rano. Zdjęcie z kozą. Jest, jest, please. O, jaka kiełbasa, ty. Z własnej roboty, z dzika.
Jesteśmy na parkingu na plaży Elafonisi. Godzina 16:20. Wszyscy już z plaży idą, a myśmy dopiero dojechali. Parking 5 euro. Trzeci w sumie dzień wycieczki. Przyjechaliśmy do Retimno. Na parkingu właśnie stoimy w porcie. I zaraz zaczniemy zwiedzanie Retimno.
Idziemy na wodospad. Takie widoki za oknem. Zostało kilometr do przejechania. I później jeszcze trzeba coś dojść. Wodospadu w tamtą stronę jeszcze. Kawałek drogi przed nami. Straszny wiatr.
To wygląda. Wieje jak pieron. Woda zimna jak przerębli. A ludzie wchodzą i płyną. I płyną tam. Zejście jest na dół, a plaża na dole samym. A stamtąd przyszliśmy.
Czekaj, mogę to zrobić. Już?
Na dół po schodach. Już jakieś 20 minut. Najgorzej to będzie trzeba wejść później tutaj do góry. Ale widoki fajne. Ale wiatr dzisiaj jest. Magiczny wiatr. Ale schodzimy, schodzimy. Zejść. Już jesteśmy na plaży. Plaża Preveli. Takie palmy tutaj na plaży. Las palmowy dookoła. Przynajmniej chronią od wiatru. Rzeka, która wpływa do morza. Plaża Preveli. Tam byliśmy na końcu. Teraz poszliśmy na plażę. Żwirowa. Piasek taki, drobinki kamieni i żwiru. Stanęliśmy na parkingu w Knossos. Maja idzie zwiedzać Knossos. Stoimy w kolejce po bilety do Knossos.
Tuż przed wyjazdem chillaucik na plaży był, ale się nam znudziło i wzięliśmy sobie rowerek. Pedałujemy. Dzieciaczek zadowolony. Dopływamy właśnie do małej plażyczki. Plażyczka na wyłączność tylko dla rowerków wodnych. Tutaj nawet można zobaczyć, że tylko same rowerki, nie ma zejścia. I woda czysta. Zaparkowałem w zatoczce. Plaża na wyłączność. Zejścia chyba nie ma tutaj w dół. Tylko rowerek. Ostatni obiad przed wyjazdem w naszej ulubionej knajpce na plaży Mambo. O godzinie 22 wracamy do Polski.